Widzowie, chcę wam dzisiaj nagrać, co można znaleźć w koszu tutaj w tym Netto pod koniec, przed zamknięciem sklepu po prostu. Zobaczymy, co tam jest, ok? Na żywo. Bez rękawiczek, bez niczego. Zobaczymy, co tam jest. Tak po prostu. O! Włazimy tam. Akcja. Zobaczcie. Zobaczcie, jaki, jakie tutaj. To jest przydatne. To jest przydatne. To tutaj? Nie. To tutaj? Zobaczcie. dwadzieścia pięć. Wyleję to po prostu. Kurczę, ale chyba później. To mamy siedemdziesiąt pięć, nie? A, siedemdziesiąt pięć. Tutaj mamy dwa razy aluminium. Niech będzie. Tam jest jakaś gorzała. Szkoda, że nie mam rękawiczek. To jest... Nie pasuje mi to. Dobra, dobra, dobra. Nie, tam już chyba nic nie ma, nie. Tam już nic nie znajdę. Nie. To tutaj? Też nie. I tak dalej, i tak dalej. Tam nie ma nic. Ani jednej etykiety. Nic. Dobra. Dzień dobry widzowie, dwudziestego ósmego czerwca. Dzisiaj runda po dzielnicy i chyba raczej runda w poszukiwaniu butelek bezzwrotnych. Zaraz wam powiem dlaczego. Tu mamy pierwszego. Teraz wam to wytłumaczę, moi drodzy. Zobaczcie. Tutaj stoi pełno worów, nie? Z tego automatu. Nie wiem, czy tu sobie ktoś nie powybierał tego już. Ale ja wczoraj z tego jednego worka, nie? Wyciąg- wyciągnąłem sobie etykiety, nie? Nie te pogniecione butelki, tylko same etykiety, nie?
Muszę je teraz przelepić na inne butelki. O, do tamtego wora się do-, dobrałem wczoraj. Nie wziąłem tego dużo, nie? Może z, z piętnaście butelek. I mam tyle tych etykiet. Zobaczcie. Muszę je poprzylepiać na inne pojemniki po prostu. A teraz idę najpierw zobaczyć, co w tym koszu dzisiaj piszczy. A już widzę, już widzę, że ziomek tam odrzuca. <laughs> Co ziomek odrzucił? Zobaczcie. Tu są cztery butelki po coli. Tu dwie piętnastki. Tutaj to jest turecka. Ta jest za piętnaście. Ta jest za piętnaście. I tam co w środku jest? Zobaczcie, znowu piętnastka, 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 dwadzieścia pięć. I co? I muszę z tym do domu jechać, bo co zrobię? Znaczy do domu, do, do tego aluminium, do skupu. Od razu gdzieś. Tutaj zobaczcie. No i powiedzcie mi, jak z tym jechać. Zobaczcie. A, przepakuję do tych sakiew trochę, a nie wiem. <laughs> Tutaj kolejna. Jak ja tam dojadę do tego automatu, to będę nabity chyba jak nie wiem co. A, tutaj jeszcze jest miejsce. Tam, zobaczcie, znowu jedna. Bym ją przeoczył. O. Trochę naprostować. Jest. O. Tu mamy kolejną. Zobaczcie, jaki zgnitek. Ile ślimaków w środku już tam się nazbierało. Niektórzy widzowie pytają, dlaczego znajduję te pojemniki w tych koszach. Przyczyn jest więcej. Pierwsze to to, że ludzie są zbyt leniwi, żeby sobie segregować te pojemniki i oddawać do pojemników, do automatów, które to przy-, przyjmują, a dobrze wiedzą o tym. Druga rzecz to jest to, że niektóre automaty przyjmują tylko opakowania ze swojego asortymentu. A trzecia rzecz to jest to, że Niektóre kody kreskowe są po prostu trochę przybrudzone. Ludzie nie, nie, nie wyczyszczą tego, tylko wrzucą po prostu do, do tego, do kosza. I tak to wygląda. A ja dziękuję bardzo za nowe, nowe subskrypcje, za nowych widzów. Bardzo jestem za to wdzięczny. Co tam może być? Jak myślicie? Ja mówię, że tu jasne. Rzeczy ogrodowe, czyli liście i gałęzie. Jedziemy do automatu. Zrzucę ten balast, co mam i może jeszcze trochę pojeździmy, albo jest bardzo duszno dzisiaj. dwadzieścia sześć siedem stopni, duchota. Muszę go przepuścić. Przepuszczę go. Bardzo duszno jest, no. Aż się jeździć nie chce. Co tam to jest? Nic. Wrzucę to do automatu i chyba zmykam do domu. Nie za bardzo mi się dzisiaj chce. A zobaczcie. Dzisiaj tu jest jakiś festyn. Na tym placu. O, jakie ładne kiełbaski tu ma. A znam tego faceta, <laughs> który robi te kiełbaski tam. Ale nie, nie spojrzał na mnie. Dobra. Wiecie co? Zobaczcie, jak ja wyglądam. O. Jedną piętnastkę tu mamy, ale muszę ją oddać gdzie indziej. Już tych piętnastek takich mam znowu nie wiem ile. Oddam je wszystkie trzydziestego na podsumowanie miesiąca. Dzisiaj tego się nie uda. Ja nie wiem. Przejadę się tu chyba bokiem tylko. Bo tu nie wolno jeździć na rowerze. O, ile butelek tam widzę. Tak to tutaj wygląda. O, malutki, malutki. Malutki, malutki. Trochę przyhamuj. <coughs> Nie będę tam wjeżdżał. A tu seniorzy.
I Metallica. Czy? Nie. <laughs> Zobaczcie, dzieci z całego świata. Tutaj.
So, gleich gibt's Live-Musik. Wo ist denn der Tommy überhaupt? Tommy, wink mal, wink mal.
Butelek tu nie widzę, a i tak nie poluję. Tu znowu dzieciarnia. Widzicie, jak to wygląda?
Okay.
Tu macie scenę. I co? I fajny kabel. <laughs> Tu zobaczcie, fajny kabel, ale go nie mogę sobie zabrać. Ja atakuję kosze. Tu nie ma dla mnie nic. A, nie, nie, nie. Trzeba to oddać i zmykać. Tu jeszcze do tego zajrzę. A, zobaczcie. Znalazłem nawet coś. Jednego Lidlaka. Tu. Ale z taką właśnie trzeba jechać specjalnie do Lidla. Niestety. No, ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Jak spakuję to to wszystko do tego jednego wora i oddam. Co tam jest? Pucha, zobaczcie. <laughs> dwadzieścia pięć centów sobie tu leży. Na parkingu. Teraz to przepakuję do jednego wora. Tam jeszcze coś jest. A na tą sobie nakleję jedną z tych nalepek, z tych etykiet, wie, wiecie? <laughs> Oszukamy trochę automat. Dobra, lecimy z tymi gratami. Plecak mam też wypchany. I tutaj te. Tylko dwie nalepki mogłem użyć dzisiaj. Dwie te etykiety mogłem tylko dzisiaj użyć.
O, jeszcze tu zobaczymy. Oczywiście. Co tu mamy? O, Sprite. Po Sprite'cie. Chyba sobie prze-, e, nalepię tu etykietę jakąś. Idę po etykietę jeszcze jakąś. Tak, na tego Sprite'a przylepiłem taką. <laughs> Zobaczymy, czy to weźmie. Jasne. Bierze. Bierze, łyka, wszystko. Cyk, cyk. Co tu jest? Wszystko znalezione. Wszystko z kosza, moi drodzy. Tu też. Etykieta przelepiona. Bierze. Łyka, wszystko. Tak, widzowie, zobaczcie. pięć euro szesnaście. Za szesnaście po dwadzieścia pięć, cztery po piętnaście i siedem po osiem centów. To jest na dzisiaj wynik. To sobie oddam te wszystkie. Tutaj piętnastki oddam sobie trzydziestego. Zapraszam trzydziestego na podsumowanie miesiąca. Ja zmykam do domu, już więcej nie będę nagrywał dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich i do kolejnego. A, dogrywka, widzowie, zobaczcie, jeszcze znalazłem tu jedną taką. Muszę to oddać. Plus dwadzieścia pięć centów jeszcze dojdzie do tego. Czyli mamy ile? pięć czterdzieści jeden, nie?